Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swych pereł przed świnie. Dziś, gdy czytałem tę Ewangelię, uderzyło mnie sformułowanie swych pereł, bo przecież y, cała Ewangelia pełna jest ludzi, którzy znajdują perły, którzy te perły zdobyli w taki sposób, że zostały im właściwie podsunięte przez Boga. Y, nieustannie spotykamy ludzi, którzy mają szansę spotkać, znaleźć skarb, ale ten, na ten skarb nie zarabiali całe życie, nie wywalczyli go sobie. Stał się ich udziałem, bo dotknęła ich łaska. Tymczasem dzisiaj w Ewangelii czytamy swych pereł. Jakby Jezus chciał podkreślić, jeżeli już ci coś dałem, jakąś perłę, Ewangelię, łaskę, to ona jest twoja i to jest dar prawdziwy, taki dar, który pozostaje w twoich, w twoich dłoniach do tego stopnia, że nawet możesz go zmarnować, nawet możesz go utracić, zbezcześcić. Taki jest Bóg. Kiedy ci coś daje, daje ci to na własność, całkowicie. E, czy to nie jest zupełnie nadzwyczajne, takie doświadczenie, że wszystkie dary Boże skierowane ku mnie są tak bardzo moje, że biorę odpowiedzialność za to, co się z nimi stanie? Do zobaczenia jutro.